Hey, Ryder. This nigga low. Ryder!
Yeah, CJ. Hey, CJ, tell me why I didn't finish high school.
'Cause you been dealing drugs, man, since the age of 10.
No, that ain't it.
<laughs> 'Cause you had put hands on that teacher for wearing baller colors.
<laughs> No, that ain't it either. It's 'cause I'm too intelligent for this shit, man. I am the real deal, fool. Oh, yeah. A genius.
<laughs> Oh, yeah.
Who has more straps than anybody? Who has all the straps, huh?
More guns. A man with a lot of guns. Shit, I give up.
The army, my nigga. The army. Let's go.
Yeah. Yeah. Get that out my face, man.
Go hit the wet, man. Go hit the wet.
You know I don't fuck with that, man.
Oh, come on, man.
Come on.
Buster.
Więc ja was witam w kolejnym odcinku. No i co, idziemy okraść wojsko. To mi się podoba. Wreszcie sensowna misja okradania. W poprzednim odcinku, jak dobrze pamiętacie pewnie, albo nie, bo nie
You think you can roll this van without killing us both?
Hey, Ryder, where we going?
oglądacie pewnie.
Ocean Docks.
No to okradliśmy chłopa za nie, pociąg i
How we get this van? It wasn't outside when I came through.
My homie LB, he like a clockwork ninja.
mieszkanie.
Real dependable, unlike some of you motherfuckers.
No i teraz wojsko. To co następnie to będzie latający samolot.
Give it a rest, man. I lost my little brother, and now I lost my mom.
Don't matter how much shit the city throw at you. CJ, you gotta stick by your homies.
Chciałbym tu widzieć okradnięcie latającego samolotu.
Yeah, guess.
No ale okej. Chyba nie będzie nam to dane. Ugh. Zróbcie miejsce, nie umiecie jeździć i tak. Ach, okej.
This is the spot. National Guard Depot.
Man, this shit look real serious. Are we up for this?
It's National Guard, fool. Weekend soldiers. Ain't no match for Grove Street OGs. Now get in there and open the damn gate.
Czyli faktycznie okradamy wojsko, jeszcze ich obrażamy.
Hey, stop where you are!
Hey, you need a hole put in you, huh?
Nice job, CJ. Thought that was a suicide mission for sure.
To co?
Now open the warehouse and keep these motherfuckers busy.
Yeah, open for business. Back that van up in here.
Jest to masywny wpierdziel. No ale okej.
I watch our backs while you use the forklift to collect the crates.
Czy dam radę wziąć dwie naraz? Mam nadzieję, że tak. O, dobra, S.
Okay, homie, let's load this shit up.
I tak najważniejsze jest to, że skrzynki mogę wziąć obie naraz i zrobię w tą misję w mniej niż 5 minut, pewnie. Albo i nie. Czy serio nikogo tu nie ma jeszcze? Co to za wojsko? Ciągle się obawiam, że mi się nagranie wyłącza, nie wiem dlaczego.
There's more outside.
O, przyszli.
Shit, CJ, shit.
Co? Ilu ich jest? Cały jeden. Ojejku. Okej. Może być i tak.
Come on, CJ, we got enough.
Ważne, że skrzynka się nie zbagowała.
CJ, get up front and drive us out of here.
O! Idziemy do kryjówki wielu.
They got a storage garage up in Willowfield. Go! Damn, man, these idiots just don't give up.
What's happening back there?
These part-time soldiers got a chip on their shoulder.
Nice rhymes, man. Hey, we real heavy. Toss some crate.
Jezu, myślałem, że to jakiś czołg jedzie, a to było jakaś ciężarówka ze śmiecią.
All right, check it out. Sound the horn, I throw a crate at 'em.
Nic nie wyrzucasz. A nie, jednak może coś wyrzucisz. Nic nie wyrzucaj. Wyrzuć.
I ain't rolling with you no more, man, till you off that blunt, homie.
No ale zostawcie, proszę.
You mess with your mind.
Whatever you say, fool. You don't know what's going on.
Co ja wam zrobiłem oprócz zarąbania waszych
And what that mean?
I ain't listening to no more of your bullshit.
wszystkich
We got the gun.
rzeczy, broni?
You ain't no gangster, homie.
Nie wiem, co my wam kradliśmy, bo jak zwykle się nie skupiłem.
You ain't smooth. You don't want no trouble. I keep it real.
You wouldn't No real if it came to hit you in your cheeks, homie. Which it could do if it gave you a hit first.
I ain't listening to you, Carl.
Zgubiliśmy ich? Jezu, poddali się. Kto by się spodziewał?
That shit was tight.
Tight? Man, that shit was shit.
Man, you say you down for the homies, but all you do is complain.
I co nam dało to? Oprócz możliwości wzięcia pistoletu. Wiecie. Nie wiem, ale mam auto. Nie, moja muskulatura, na którą pracuję tak bardzo. Dobra, idziemy do Sweeta.
Oh, I owe you one now, homie.
O, kocham respiące się samochody zaraz przed nosem. Zaczuję, że żyję. Jezu, ale się rzucili ci ballasi na to auto.
Nice to meet you.
Okej, powoli dojeżdżamy sobie do Sweeta.
Whoa!
A nie, to jednak jest ammunition. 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 No. Tak.
Guess it's true, you can't take it with
Doberman. Dostajemy element w przejmowaniu terenu. No i to mi się podoba. Wreszcie. Dobra, witam. Jeździsiu.
All virtually legal and above board.
A sam pancerz? Tak.
The choice of the professional.
Wiem, że to wybór profesjonalisty. Dobra, to tu mamy szczelbę. 600? Może nie. Jest to taki fajny SMG. Kupiłbym go dwa.
Take it, hold it, love it.
I to mi nie ten klawisz. I to mi powinno wystarczyć, szczerze.
The wars are coming, you hear?
No ale dobra, pójdziemy, zobaczymy. Może umrzemy.
This come mierda's got me slipping. Trying to touch my nalgas, fool? My clique's gonna hear about this. Que pedo!
A, tak ci bierze auta. Przechodnią. Jak policja nie patrzy. Znaczy patrzy. Tak moje umiejętności prowadzenia są mega słabe. Zaatakuj członków gangu. Zaliczę się? Nie wiem. Trzeba ich znaleźć, zabić.
Hey, give me that paper. Oh, wish I had that on videotape.
Gdzież mnie policja nie winni gonić?
Oh, look, a gat.
Dobra, zaczęło się.
You some kind of...
O!
What you think now, fool?
Przydałoby się nauczyć strzelać.
This it? Give me that money.
No, wolę to niż nóż. Dobra, gdzie oni są?
G's up, fool.
Co wy myślicie, że macie ze mną szansę jakieś?
You want to get bust on, huh?
Ile tych fal będzie?
Give me that grip.
Dobra. HP, pancerz.
Hey, what's cracking that?
O ja, dzielnica jest moja.
Hey, I had that now.
No i to się rozumie. O, ale mi szczykło ręka. To bolało.
Tenpenny set me up.
Okej. Przejąć wszystkie teraz gangi. Cały teren należący do innych, żeby należał do nas. Ale mogę zaznaczyć? O, mogę. Dobra, jedziemy do Tenpenny.
Nice one, dude. You a genius.
Okej, poradzę sobie.
You freaking jerk!
A my jedziemy bez koła. Najlepszy sposób na drift, latanie bokiem. Okej, więc zobaczmy, co ma do nas do powiedzenia Tenpenny.
Carl! Damn.
Where are you off to?
Shit.
Where you running off to, Carl? I thought we were friends.
Yeah, whatever.
As an officer in charge of putting an end to gang violence, I find myself in a difficult moral position, Carl.
Yeah, right.
Carl, I'm hurt. I truly am. And just as I was about to help those poor Grove Street boys.
Oh, yeah? How?
I like the status quo, Carl. I like having all you bastards doing my job for me, blowing each other's guts all over the side.
Dumb bastards.
Now, if it's brought to my attention that one tribe gets an unfair advantage over another, that truly troubles me, Carl.
So what you saying, man?
I'm saying the Ballas have brains, Carl. They watch the news. I'm saying they're making friends, cutting deals, and tooling up for more than half-ass drive-bys. Lots of cheap guns coming into America since the fall of the wall, Carl.
Man, cut that bullshit, Tenpenny. Just say what you mean, man.
Go check out a busy freight warehouse down the docklands and you'll see what I mean, Carl.
Yeah, okay.
Y'all take care now.
For sure.
Okej. Dobra, daj tą furę szybszo.
Hey, give me that.
Gdzie, dobra, gdzieś tam, gdzie Rosjanie i ci się spotykają. Dobra. Elegant. Jezu, jak zwykle muszę skręcać złe uliczki i później się dziwić. Dlaczego mam 50% nagrań z jazdy autem. Ja się nie dziwię, bo ta gra polega w 50% praktycznie na jeździe autem. No ale okej. Czegoś nie robi. I jesteśmy. Yep. To fajnie, że mają spotkanie w magazynie, ale szkoda, że tamten jeden, co jechał motorem, wjeżdżał praktycznie z kosem. No ale okej. Znaczy nie z kosem. On jechał po powietrzu. Po prostu.
What was you saying?
Okej. Łatwe <laughs> głowy.
Czy on nie żyje, czy on chce mnie zabić?
Scrap, motherfucker.
No gdzieś tu był... O, pancerz. To mnie uratuje. Mając zero... Myślałem, że umarłem z głupoty. Przed utratą wszystkiego.
That's going in my retirement fund.
Dobra.
What you say to me?
Okej.
Oh, yeah, that's right. I'm just smart.
Okej. Uff. Żeby to takie proste niby.
This it? What you saying?
Skądś jeszcze... Ale oni są... Nie powiem prości, co po prostu wychylają się niepotrzebnie. Kałach. Kałach. Mam kałacha. Zarąbiście.
Hey, you need to roll.
Jezu, wbiłem się tu na jolo.
Doing business in America is dangerous. This all you got? You in it for life, huh? My daddy was a sheriff.
Okej, pościg. Akcja i te sprawy. Ale się zesrałem, że umarłem. Ja pierdzielę. Co, jedziemy do Sweeta jeszcze, bo mamy czas.
Oh. Okej. Więc sweet.
She fine as hell. She look like she worked.
Pauelo.
I apologize. I'm just a mark. Hey, even my brother called me a buster.
Carl, what's up, baby brother?
What's happening?
Peep this. Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that you and Smoke laid out, Lil Weasel, is getting buried and all the OGs gonna be there.
At a funeral?
Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time.
Hey, what up? What's going on, dog?
At a funeral.
Just like mamas.
What up, family?
Let's go pop these motherfuckers out.
What's up, man? What's cracking?
Hey, look, we gotta go do something real big.
What's poppin', nigga?
What up, kinfolk? What up, dog?
Put Grove Street on the map for good. For life.
All right, nigga.
Grove Street for life.
Let's roll.
We gonna need some allies.
Okej, co akcja to wyglądało jak z tego filmu.
Man, what is your problem? This is it. Okay, CJ, come on over. Y'all take up positions and wait for Kane. Looks like that buster's wearing armor. Might take a round or two to drop his ass.
Okej, czyli idziemy na taktyczne wpierdziel.
What you say to me?
Man, get 'em up while I handle this.
Nie, on ucieka.
Come on, stay close. What y'all waiting for? Hey, what's cracking now? What you dudes waiting for? I'm gonna take them.
Nice one, CJ. I'll get us a getaway car.
Da mi się to jakoś chcę.
You guys take out the rest of those ballers.
Okej. Chociaż shotguna mi trochę przynieśli, to się liczy najbardziej. A. Zajmowałem sobie tego auta. Okej.
Okay, everybody in, let's roll. You always crashing, CJ.
Chopper. I like chopper.
The lights are on to us, Carl. CJ, I warned you. Man, what is your problem?
You want to get murdered?
Aha, czyli to jest jeszcze jedną gwiazdkę, ja to nie ogólnie gubię pościg. Jeśli tak nie może, to pościg gubi cały?
CJ, I'm gonna give you a lesson. It's either Wharf 9 or nothing with you.
I checked downstairs this morning.
Okej.
Baby, how you doing?
I drifter.
Man, we was a force back there. Everybody go home, stay low. We ain't seen each other all day. Copy? I'll catch you later, Carl.
Oh ja. Ja w tym odcinku to będzie na tyle. Dziękuję, że byliście do końca ze mną.
Check the fool.
No i do zobaczenia w następnym odcinku.
Hey, you getting fat?
Bye bye.